Dzień dobry. Jak się okazało, słynne fundusze K P O, które zostały już w większości, jak nie ca- w całości wydane na cele korupcyjne przez obecną klasę polityczną w Polsce, a zwłaszcza politrusów rządzących i ich rodziny, te fundusze jeszcze nie zostały Polsce przyznane, nie zostały przelane na odpowiednie konta, na użytek na ziemi polskiej, więc stało się coś naprawdę niebywałego. Wydano na cele korupcyjne pieniądze, których jeszcze nie posiadano. Pokazuje to tylko poziom totalnej degrengolady i degradacji naszych elit polityczno-biznesowych, a także samej Unii Europejskiej i yy, sposobu, w jaki działa kultura żebracza unijna, o której mówiłem w jednej z poprzednich swoich filmów. Dowodzi to tylko temu, co już nieraz ja i mi podobni mówili, Unia Europejska musi być jak najszybciej rozwiązana i ci ludzie yy, roz, yy, rozegnani w cztery wiatry.